W M jak miłość akcja goni akcję. Bartek będzie mieszał bardzo mocno w siedlisku, ale nie tylko, bo też uchylę trochę rąbka tajemnicy nawet poza granicami państwa, ale, ale to tak nie wiem, czy nawet nie za dużo powiedziałem, ale, no, ale to, to taka ciekawostka specjalnie dla państwa przy okazji wiosennej ramówki T V P. Zaczynamy na wiosnę kolejną partię odcinków, w których moja postać znowu no, namiesza, to jest chyba trochę mało powiedziane. Nie, no tak trochę mówię z przymrużeniem oka, ale rzeczywiście będzie się działo. No, scenarzyści i producenci naprawdę szykują, szykują bardzo duże zmiany i bardzo fajne. Myślę, że państwa za, zaskoczą bardzo pozytywnie.
Jak tobie w ogóle się współpracuje z aktorami, którzy już tam grają od dwudziestu lat? Jak oni ciebie przyjęli na planie?
Ekipa M jak miłość to jest to jest to coś wyjątkowego, co się spotyka podczas pracy przy, na, na, na planie filmowym czy serialowym. Wyjątkowi zupełnie ludzie, którzy przez dwadzieścia lat e, bardzo mocno się ze sobą zżyli, więc praca idzie bardzo sprawnie, bardzo, bardzo, bardzo konkretnie i bardzo, bardzo życzliwie. To chyba dzięki tej takiej pewnej rodzinnej atmosferze i tej pewnej życzliwości takiej, którą można wyczuć na, na planie, ten serial też ma taką swoją fajną rodzinną energię, że, że to potem przebija też, jakby udziela się i przebija przez ekrany. E, także, także bardzo fajnie. No ja zostałem przyjęty bardzo ciepło, udało mi się e, wkupić trochę do tej emkowej rodziny i e, cieszę się, że Państwo też e, tak chętnie ten wątek Bartka oglądacie, za co serdecznie dziękuję.
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, e, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania e, przeambitni kropka p l i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Em, tutaj się bardzo dużo dzieje, e, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy, e, na przykład ze mną. Więc, e, jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.